Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Witamy bardzo serdecznie na meczu pierwszej ligi mężczyzn grupy południowej, w której zmierzą się dwie.
UKS Piast Poprawa jeszcze kilka tygodni temu zajmował szóste miejsce w tabeli pierwszej ligi tenisa stołowego, a teraz może chwalić się pozycją wicelidera. Drużyna prowadzona przez Jarosława Krzywaźnię w minioną sobotę 17 lutego pokonała przed własną publicznością KU AZS Politechnikę Rzeszów 9-1. Było to siódme z rzędu zwycięstwo ostrzeszowian. Spotkanie od początku zapowiadało się bardzo ciekawie. Ostrzeszowianie zajmowali bowiem trzecie miejsce w tabeli, a Rzeszowianie byli tuż za nimi. Goście, którzy do pokonania mieli kilkaset kilometrów, zdecydowali się przyjechać w dniu meczu.
Walczymy o zwycięstwo, jak zawsze. Jeżeli chodzi o naszych dzisiejszych przeciwników, są to młodzi zawodnicy z Politechniki Rzeszowskiej. Dobrzy, wytrenowani, natomiast nie poddamy się, będziemy walczyć do ostatniego punktu i jestem przekonany, że zwycięstwo będzie po naszej stronie.
Michał Krzyżanowski nie pomylił się. UKS Piast bez najmniejszych problemów dopisał do swojego konta cenne punkty, dzięki którym awansował na pozycję wicelidera tabeli pierwszej ligi. Miejsce to zapewnia grę w barażach o awans na najwyższy szczebel rozgrywkowy w tym kraju. Wynik 9-1 mówi sam za siebie.
Trzeba walczyć od początku do końca z każdym przeciwnikiem, obojętnie które ma miejsce w tabeli, i tylko wtedy jest szansa, że końcowy wynik na koniec sezonu będzie dla nas satysfakcjonujący.
Zawodnicy UKS-u Piast po raz kolejny mogli liczyć na głośny doping na trybunach. Mecze rozgrywane w Ostrzeszowie cieszą się coraz większą popularnością. Dość licznie przychodzą na nie zawodnicy z grup młodzieżowych, którzy mają tu swoich idoli.
Kamil Nalepa. Bardzo dobrze gra, już w Lotto Superlidze grał. Miał dużo nawet skuteczności tam.
Czy UKS Piast podtrzyma znakomitą serię zwycięstw? Przekonamy się o tym już 2 marca, kiedy do Ostrzeszowa przyjedzie BKS Stal Bielsko-Biała.